Kochani, jak wiecie, dzisiaj jest spotkanie z widzami i szczerze ja się już <laughs> nastawiłam, że nikogo nie będzie. A znaczy ogólnie jak wy to widzicie, to już jest po tym spotkaniu, ale jak ja to nagrywam, to jest idealnie przed jeszcze spotkaniem, więc ruszajmy w drogę. Yy, no. I patrzę tak na czat, no nie widzę, nie widzę, jakby nie widzę nic i no serio się nastawiam, że nikogo nie będzie. I miało być spotkanie o jeden, Boże, o jakie o jedenastej, o trzynastej pięć i jest jeden. I ja nie wiem, ja się szczerze, nie wiem, stresuję trochę tym, ale też trochę jestem tak nastawiona, że no, na serio nikogo nie będzie. No, trochę się zawiodę, jak nikogo nie będzie. Znaczy, czy ja się zawiodę, czy nie, no nie wiem. Tak byłam przygotowana na to, że nikogo nie będzie i bym była zdziwiona bardziej, jak ktoś by przyszedł. No. No, mam nadzieję, że tego, no. W ogóle powiedzcie mi, na którym y, tej drogi pioniera jesteście, bo mi w miarę to idzie, w miarę, no w miarę. Nie, ja to dobiłam w ogóle na łapaniu tych świetlików, bo odblokowywałam tam tą reputację, robiłam i to tego. No, ale nie wiem. Ogólnie jeśli ten film będzie trwał sześć minut, to znaczy, że nikt, nikt nie przyszedł i no nie ma nikogo. I to raczej będzie prawda, bo no, no nie wiem, no to miało być w ogóle w Moorland pod samym wejściem, to miało być fajnie, no to miało być tam pod wejściem, miało być fajnie, miałam z wami pogadać, no, no a raczej, no nie wiem, chciałabym, żeby chociaż jedna osóbka była, jakby była chociaż jedna osóbka, to by było fajnie. No, no nie wiem, nie wiem, co ja wam mam powiedzieć, jakby, nie wiem, patrzę na streamy niektórych i oni są zawaleni ludźmi, a, no, a mi to nie, nie wychodzi niestety. Nie wychodzi mi niestety. Yy, tu. No trzy to jeszcze dwie minuty. Hmm. No miałam zamiar, nie wiem, jakby było więcej osób, to byśmy mogli się pobawić w chowanego. Nie ten, nie, nie, nie wiem. No, no to, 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 to tak se, se, se. No, ogólnie nie nagrywałam aktualizacji z tych koni hanowerskich, bo uznałam, że to jest bez sensu. Jeśli tak czy inaczej ich nie kupię. Więc y, póki co ich nie będzie. Ale spokojnie, będzie, będzie. Będą kiedyś jakieś... Będzie coś z nimi. <laughs> Jak nie z jednymi końmi, które miałam nagrać. O, i właśnie, ja jestem ciekawa, czy, czy chcecie Q and A, bo jak znowu nie będę miała pytań do Q and A, to to też bez sensu.
Ej, no właśnie. Yy, ostatnie odcinki mi coś nie tego. Ej, ale mam dwa dobre, bardzo dobre pomysły na odcinki. Bardzo dobre mam pomysły na odcinki i zaraz wam powiem. Jak mówię, jak nikogo nie będzie, to, to będę miała czas na pomówienie o odcinkach. Yy, dobra, idziemy. Już jest pięć. I czy tam stoi jedna, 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 jedyna osóbka? Mm, dobra, idzie. Ale no, halo? Hmm? Czy ty do mnie jesteś, stoisz? No bo nikogo tak to tu nie widzę. Ale czy ty tu stoisz? A. No to jednak nie ma. No cóż. No cóż. No, mówi się trudno. No nie mam widzów. Znaczy nie mam, nie, nie wiem. W ogóle moje posty, jak ja mówię o jakimś poście, to w ogóle jest taki mały odzew nawet pod tymi postami. Nie wiem. No niestety. <sighs> Intro. No dobra, koniec. Yy, czyli yy, no spotkania nie ma, to mogę wam powiedzieć o yy, moich pomysłach na film. No. Tak, nie ma ludzi, nie ma tego, to... No, myślałam, że był fajny odcinek, ale dobra. Moimi pomysłami na film jest tak, yy, żeby był Q and A, do którego też będę się przymierzać już niedługo. I żeby było, Boże, yy, ten, żeby była taka fajna zabawa z moją koleżanką, na, że będziemy musiały się ubrać na wylosowany kolor. Napiszcie w ogóle, co o tym sądzicie i czy filmy w ogóle nagrywać, bo nie wiem, <laughs> bo jak one będą miały taki mały odzew jak niektóre moje filmy, to będzie do dupy. Yy, no ogólnie nie jestem smutna, że nikogo nie ma, bo wiedziałam, że to, to zapewne tak będzie. I nie wiem. No po prostu wiedziałam, jakby byłam już nastawiona, że nikogo nie będzie.